Polecając książki, które tu leżą dla Państwa, chciałbym polecić dwie publikacje przede wszystkim. Przepiękne wspomnienia partyzanckie człowieka, który był oficerem Narodowych Sił Zbrojnych na terenie Częstochowskiego, później oficer Brygady Świętokrzyskiej. Jeszcze przez jakiś czas, przez pół roku działa w podziemiu antykomunistycznym do lipca 1945 roku. Kapitan Władysław Kołaciński-Żbik, Między młotem a swastyką. Ja się wspomnień partyzantów naczytałem bardzo wiele. Nad tym pracowałem ponad 2 lata, żeby sprawdzać, zrobić przypisy, znaleźć dokumenty potwierdzające i jest to jedyny przypadek, jaki znam, człowieka, który wspomina działalność partyzancką. Tam są błędy, niedokładności. Jak się pisze 20-30 lat po wojnie, to oczywiście muszą być nieścisłości. Ale nie kłamał, napisał prawdę, napisał przepiękną polszczyzną. Taką mieliśmy kiedyś inteligencję. On, gdy sporządził ten maszynopis, postanowił sprawdzić, czy to jest coś warte i przesłał to Melchiorowi Wańkowiczowi do oceny. Czy to warto publikować? A Wańkowicz mu odpowiedział, żadnych przeszkód nie widzę i żadnych poprawek nie wnoszę. Żadnych. Dlatego mówię, są to ostatnie egzemplarze, warto się z tym zapoznać i warto to znać. I wreszcie publikacja to jest periodyk Glaukopis, pismo społeczno-historyczne, numer 39. Jest mój olbrzymi artykuł o takiej gwiazdeczce obecnej naukowej, Rafale Wnuku, zwanym profesorem. O tym, co można zrobić z naszą historią i w jaki sposób można ją pokancelować i wypaczyć. Byłem święcie przekonany, że po tym, co to opublikowałem, on się odezwie, że będzie się bronił. Wiecie, jaka była jego reakcja? Nic. Najlepiej to nic nie mówić. Z poczuciem wstydu. Tym nad nami górują, że są po stronie władzy. Tylko że władza jest zmienna. Władza się może zmienić. A my im to wszystko mamy obowiązek pamiętać. Dziękuję bardzo. Przez te kilka ostatnich lat, odkąd na kanale Wyklęci TV, na kanale Leszek Żebrowski, ukazują się nagrania z zakresu zarówno historii Polski, historii powszechnej, jak i w niewielkim zakresie nagrania z zakresu polityki bieżącej, polityki wewnętrznej, polityki międzynarodowej. To wszystko przemija. Nagrania co kilka dni, pojawia się następne, później następne. Dzisiaj czas płynie tak jakby szybciej, jesteśmy teraz bardziej zajęci. Wielu rzeczy nie zdążymy obejrzeć, wielu rzeczy już nie pamiętamy. Chcielibyśmy co jakiś czas przypominać, przynajmniej naszym zdaniem, najbardziej wartościowe materiały z tego zakresu.
Materiały historyczne, bo te wszystkie polityczne one przemijają, ale historyczne, które są nieprzemijalne. Chcemy przypominać po to, żeby albo odświeżyć pamięć tym, którzy to kiedyś widzieli, albo zapoznać z tym tych, którzy tego dotychczas nie widzieli. Żeby to wszystko gdzieś nie przepadło w tej czeluści internetowej. Po to to właśnie będziemy przypominać. Mamy ponad 600 nagrań do tej pory. Z tego jest naprawdę bogactwo do wybierania, do przypominania i do pokazywania.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.
Posiadanie broni. Czy to jest przywilej? To jest coś, gdzie można to reglamentować, gdzie aktualna władza czy ekipa rządząca da albo nie da, według widzimisię albo jakichś sztucznych kryteriów. Czy to jest coś, co nam się należy? Broń, jak sama nazwa wskazuje, służy do obrony. Jak wygląda stan posiadania broni na świecie i w Europie? Na 100 mieszkańców w Stanach Zjednoczonych Ameryki mamy 121 sztuk broni. Prawdopodobnie jest więcej, czyli każdy obywatel ma więcej niż jedną sztukę broni. Co to znaczy? To znaczy, że obywatel czuje się bezpiecznie. Jeśli ma prawo posiadania broni i ją posiada, a napadnie go jakiś zbój, chce go obrabować, on tej broni może użyć. Każdy następny już tego nie zrobi, bo poniesie konsekwencje. W Europie aż tak dobrze nie ma, ale są kraje, gdzie posiadanie broni też nie jest jakimś szczególnym przywilejem, nie daje się tego z łaski, tylko praktycznie ci wszyscy, którzy na to zasługują i chcą, taką broń mogą posiadać. Szwajcaria ma prawie 46 sztuk broni na 100 mieszkańców. Finlandia ponad 45. Serbia 37,8. W Europie na 100 mieszkańców posiadanie broni jest czymś oczywistym. Większość krajów Europy, krajów przecież cywilizowanych, na takim samym poziomie, nieco wyższym lub nieco niższym niż my, obywatele posiadają broń. W Polsce mamy po prostu dramat. Polska ma 1,3 sztuk broni na 100 mieszkańców. W gorszej sytuacji jest tylko Rumunia. Wszystkie inne kraje są lepiej zaopatrzone w to, co służy do obrony. Ale jak się zorientujemy i dowiemy, jak wygląda procedura otrzymywania, ile trzeba starań, badań, ile trzeba złożyć różnego rodzaju podań i zaświadczeń, wtedy dopiero okazuje się, że własne państwo obywatelom rzuca kłody pod nogi. Niesłychane jest natomiast to, jak wynika z dokumentu, który został wydany z upoważnienia komendanta wojewódzkiego policji w Szczecinie całkiem niedawno, należy zasięgnąć opinii W tych sprawach, czy ktoś może posiadać broń, czy nie, w Ośrodku Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych oraz Stowarzyszenia Nigdy Więcej w Warszawie. Są to stowarzyszenia lewackie, trockistowskie, prorewolucyjne, właściwie można powiedzieć tacy współcześni bolszewicy. W ośrodku monitorowania takim szefem, przywódcą, guru tej organizacji jest niejaki Rafał Gaweł. Został prawomocnie skazany za fałszowanie dokumentów, świadczenie nieprawdy, za defraudację. Do więzienia nie idzie. Dlaczego? Bo struga wariata. A ciekawy jestem, czy on też ma broń, czy też ma pozwolenie. I gdyby sam o to wystąpił i wystawił sobie zaświadczenie, że jego stowarzyszenie popiera ten wniosek, czy by dostał? Bo od strony formalnej spełniłby prawdopodobnie wszystkie wymagania. Polacy mają prawo posiadać broń, a państwo ma obowiązek nie dawać tylko w tych przypadkach, które są szczególne, gdzie byłoby to zagrożenie dla danej osoby lub najbliższego otoczenia, czyli dla skazywanych prawomocnymi wyrokami, dla ludzi, którzy nie powinni posiadać ze względu na ograniczenia fizyczne. Przecież nie można dać osobie, która w jakiś sposób nie może się nią posługiwać, bo przekaże komuś innemu. Ale cała reszta powinna mieć takie prawo. Kiedyś Polacy mieli broń i to było oczywiste. I kiedyś czuli się bezpieczni. Dzisiaj Polacy są rozbrojeni, a wobec tego chaosu, jaki mamy z napływem imigrantów coraz większym, może się okazać, że to tylko my nie będziemy mieli nic.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.